Siemka, witam was w ósmej części Quadratland, czy moich przygód w Minecrafcie. Ten odcinek zaczynam od paru informacji, a konkretnie mam parę smutnych, a właściwie jedną i parę takich ciekawych dosyć. A więc smutna jest taka. Jakby kto nie wiedział, R I P oznacza po angielsku, e, oznacza Rest in Peace, czyli po polsku spoczywaj w pokoju. Mój pies, jeden z moich psów zginął, a konkretnie było to tak. Była ciemna, burzliwa noc. Niebo było przesunięte ciemnymi chmurami. Pioruny tańczyły po ziemi, a ja z moimi dzielnymi psami wyruszyłem. Kawałek za domem spotkaliśmy bandę creeperów. Walczyliśmy dzielnie. Machaliśmy ja mieczami, one zębami. Ale jeden cwańszy, chyba ich dowódca, skoczył na mojego najdzielniejszego psa, Eryka. Eryk nie zdążył wykonać swojego popisowego potrójnego salta w tył. No i niestety został wysadzony. Reszta psów uciekła razem ze mną i oddaliła się od miejsca wypadku. <sighs> Niech spoczywa w pokoju, a jego psia dusza niech trafi do psiego raju. E, a tak naprawdę nie chcę się szukać kolejnego psa. Trochę przeszukiwałem tereny, ale nie znalazłem. Trzy psy nie są wcale złym wynikiem. Ja przygotuję się do, do tego, co planuję na dzisiejszy odcinek. Tu jeszcze wam pokażę jedną rzecz i zrobię cięcie i zobaczę, jak się nagrywa. Kolejną rzeczą jest tutaj magazyn. E, te szkło jest, powinno być albo o jeden wyżej, albo ten magazyn powinien być o jeden niżej. No i zadecydowałem, że obniżę magazyn, ale nie teraz, bo nie mam na to ochoty. I tak się sporo, sporo bawiłem z oczyszczaniem stąd ziemi i tym podobnym sprawą. Ale mam tutaj magazyn, e, drewno, węgiel, wełna kolory, diament, złoto, żelazo, kamień, ziemia, piach, szkło, żwir, redstone, pożywienie oraz inne. E, kolejną informacją jest to, co widzicie w lewym górnym pasku gry. O, tam jest napisane teraz, że gram na wersji Minecraft Beta jeden kropka cztery blacha zero jeden. W tej wersji podobno usunęli wszystko, co było związane z Prima Aprilis. Znaczy usunęli. E, skrzynki, już nie można ich znaleźć. Chyba można je było znaleźć tylko pierwszego kwietnia, ale jakby ktoś teraz nam wygenerował mapę z datą pierwszego kwietnia kąpie, to chyba by ich nie znalazł. E, zastanawiam się, co jeszcze mogli usunąć, a tak było napisane na stronce, więc nie wiem, co tam jeszcze mogli usunąć. Brązową owcę widziałem, widziałem również owcę różową. Niestety nie mogłem tego nagrać, bo za szybko oskubałem, ale mam na dowód wełnę.
Um, oprócz tego, no nie wiem, co wam jeszcze powiedzieć. Bardzo dziękuję za komentarze i za subskrypcje wszelakie. O, tutaj mamy tą. No i nie wiem, teraz chyba zrobię cięcie i spotkamy się, jak już będę robił to, co na dzisiejszy odcinek zaplanowałem. Więc cięcie. Tak więc jestem znowu z wami i na, naprzeciw mojej kopalni powstało nowe pomieszczenie i tutaj planuję, e, zaplanowałem sobie miejsce na hodowlę bambusów. Tak. Nazwa jak zwykle ambitna, a tak serio, no to nie mam pomysłu, co tu innego mógłbym walnąć. Bambusy się przydadzą do mojego projektu, który planuję na za parę odcinków, a konkretnie wielką bibliotekę. Biblioteka będzie wykonana z śniegu, który będzie robił za marmur, a w środku będzie mnóstwo książek, a, czyli, czyli bookshelfów ogólnie. Bookshelfy się robi z książek oraz z drewna, desek konkretnie. E, a z kolei, żeby uzyskać książkę, trzeba mieć papier, a papier się robi z trzciny i tak właśnie trafiam do naszej hodowli. Mm, trochę was dzisiaj ponudzę, bo jeżeli skończę szybko to, to albo skończę odcinek, żeby szybciej mi się na YouTube'a wsadziło, albo... albo szałwia, nie, <laughs> żartuję, albo po prostu... Och, brakuje słowa. Albo zacznę budować mój taki drugi projekt, który planowałem, a konkretnie basen przy domu, przy domku moim. Tutaj szczerze planuję, e, znaczy teraz planuję zrobić taką, taką właśnie trzypasmową. Każdy pasmo ma chyba osiem kratek długości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, tak? I zaraz to dobrze oświetlę, naleję wody. Tylko najpierw mała sztuczka. Hmm, gdzie ja to mogę zrobić? A może tutaj. Um, tutaj wam pokażę, jak zrobić nieskończone źródło, czyli takie źródło z wody, które będziecie mogli ciągle czerpać. Tak jak to robicie z dużych zbiorników wodnych. A konkretnie, dwa wiadra wody są potrzebne. I z tego co wiem, to można eksperymentować z większą wielkością, ale ja wam pokażę takie najmniejsze, najbardziej poręczne. A konkretnie, hop, lejecie jedno wiadro wody tutaj, a drugie tutaj. No i macie. Hop, hop, no. Taki ten. A teraz trochę więcej teorii.
Trzcinę można sadzić jedynie, z tego co wiem, na ziemi, chociaż podobno da się też na betonie. Nie wiem, jak to działa, mój kolega mi tak mówił. E, trzcina potrzebuje światła. E, trzcina także potrzebuje wody naokoło siebie. A więc wylej... Oj, nie tak to miało wyglądać. Więc wylejemy sobie trochę tej trzciny. E, wody. <laughs> Trzciny wylejemy. Ach, te przejęzyczenia. I... A jeszcze jedna informacja. E, jak wiecie, mój skin to jest e, przez kogoś zrobiony Geralt z Rivii. A więc chciałbym wam uroczyście ogłosić, że ja już... Przepraszam za cięcie. Zły klawisz po prostu przycisnąłem. Tak więc nie mogę się doczekać e, premiery Wiedźmina dwójki, Zabójcy Królów. Już mam zakupiony preorder, czyli będę miał zniżkę dwadzieścia złotych. Już mam soundtrack pierwszy z Wiedźmina na płycie, oficjalny. I ogólnie polecam wam yy, zakupienie tej gry, ponieważ gra będzie naprawdę epicka. Już słuchałem soundtracków i normalnie odpłynąłem. Naprawdę muzyka jest wspaniała, wciągająca. Yy, naprawdę taka aż wyrazista, aż chce się pograć w tę grę. Gra będzie naprawdę długa, będzie miała mnóstwo zakończeń, będzie miała mnóstwo humoru, jak to w Wiedźminie jest. I ogólnie premiera ma być siedemnastego maja, a więc siedemnastego maja, jeżeli będę miał przywilej, wrzucałem filmików dłuższy niż piętnaście minut, zacznę serię Let's Play Wiedźmin dwa. Będzie to długa seria, śmieszna i nie mogę się doczekać. A więc od dzisiaj jest jeszcze miesiąc i jedenaście dni, a konkretnie czterdzieści jeden dni. Nie, czterdzieści jeden, a może czterdzieści jeden dni do, do premiery Wiedźmina, więc po prostu czekam. Jeżeli ktoś chce zapytać o coś albo ma jakąś ciekawostkę odnośnie Wiedźmina, to zapraszam na mój kanał albo na wiadomości prywatne i możemy porozmawiać. Ewentualnie G G. No. Tak więc taki mały bonus. E, ja w tym czasie zrobię jeszcze jedno cięcie, bo muszę jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Cięcie. Jestem znowu, może jeżeli będę musiał robić cięcia, bo niestety mam dosyć e, spory hałas w domu, a konkretnie prawie wszyscy są i w każdej chwili może być jakiś niepożądany dźwięk, a ja nie chcę niczego na filmiku. Gdzieś krzyków i tak dalej. Młodszego rodzeństwa, a więc co by tu? Sam nie wiem. Myślę, że ten odcinek będzie dość krótki, no bo właściwie już zbudowałem tą hodowlę. Jest fajnie oświetlona. Też wam radzę jak najbardziej oświetlić. Jest Tak, dobra jest wielkość. No i teraz, o, widzicie, już zaczyna rosnąć. A więc ten quest jest wykonany, <laughs> że tak powiem. No i teraz zastanowię się, czy zrobić coś z basenem. Więc cięcie. Je-, jeszcze na chwilę chciałem wam pokazać. E, tutaj, o, już rośnie naprawdę szybko. A to chcę wyczuć, w-, położyć, postawić tutaj takie dwie skrzynie i nad nimi napisać, kiedy będzie pełna, budujemy bibliotekę. Tak, tak więc jak w tej skrzyni będzie pełno trzciny cukrowej, no to wiem, wiem, że to trochę takie, nie wiem, może nawet za dużo będzie tego, ale myślę, że nie zmarnuje się w domu, postawi się półki, a ja naprawdę dużą bibliotekę planuję. To się też wydaje, a tak naprawdę e, trzcina, z trzech trzcin powstaje jeden papier, a z trzech papierów powstaje jedna książka, więc to, co zbiorę, to będzie e, o wiele mniej książek z tego. Nie, a nie tak, że jedna trzcina równa się jedna książka. Tak więc e, idę się szykować do budowy basenu, chyba. Właśnie się zastanawiam. Tutaj będzie mój basen, ale myślę, że chcę dodać taki krótszy odcinek, mniej treściwy. E, tak więc chyba skończę już e, tak właśnie na tym miłym widoku świnek nieświadomych o tym, że chcę je zabić. Jeszcze może pokręcę się po okolicy, spróbuję znaleźć wilka. Jeżeli znajdę, to włączę nagrywanie, jeżeli nie, no to to będzie aż pożegnanie. A więc e, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Komentujcie, oceniajcie. E, subskrypcje mile widziane. E, pozdrawiam wszystkich, którzy mnie oglądali. No i zapraszam do kolejnych odcinków Quadratland, czyli moich przygód z Minecrafta. Mam nadzieję, że w tym odcinku dość jasno wyjaśniłem, jak zrobić hodowlę bambusa. A więc żegnajcie. Tak, Wiedźmin was żegna swoimi tajnymi technikami bojowymi. A więc cięcie. A tak właściwie cięcie ostateczne, bo to już następne te będą nagrywane w parcie dziewiątym, w którym to planuję, sam nie wiem co planuję, będę chyba budował kopalnię. Tylko już nie jaskinię, nie cave system jakiś, tylko kopalnię. A to jeszcze się zobaczy. A więc do zobaczenia, śmiałkowie.